Nikt więcej krwi na rękach, nie nasza wina, pamiętaj czasy piękna. Jak widać dzieli nas los piekła do piekła. Daj Bóg, by mógł usłyszeć twoje hej now, hej. Więc proszę więcej nie płacz, wczorajszy problem jest dziś już bez znaczenia. Oby nam słońce nie zgasło, z nim nadzieja. Hej, oby do zobaczenia.
Nawet nie wiedziałbym, co mam spakować w kilka godzin. Rzucić życie, bo ktoś rzucił bomby w twoje strony. Rzutem na taśmę móc odrzucić swój zdrowy rozsądek. Walczyć za kraj, w którym nie zawsze czułem się dobrze. Gdzie mógłbym zawieźć mamę? Jakie miejsce na mapie? Gdzie włos z głowy nie spadnie, chyba że sam naturalnie. Czy moi przyjaciele, czy jeszcze ich zobaczę? Komu zabraknie farta, będzie w złym miejscu i czasie. Witam dwudziesty pierwszy wiek, też jest przezdziwiony. Przemyśl swoje plany z pierwszym dniem tej pięknej wiosny. Nie musisz uciekać, możesz pomóc człowiekowi. Tylko błagam, nie przeszkadzaj komuś w dobrej woli. Za każdy dzień wolności podziękuj komu chcesz. Nieoceniona wartość, gdy syreny budzą cię. Co zrobisz, kiedy przyjdą kiedyś po nas? Wtedy może nie być czasu, żeby z losem dyskutować na ten temat. Pogodzić się na szybko z sytuacją otoczenia. Życie marzeniami, rodziną i do widzenia. W kierunku gdzieś na front, gdzie czeka tam śmierć i bieda. Bohaterowie stron w niezapisanych wspomnieniach. Więc póki huk bomb nie odbija się od szyb, przynajmniej jeszcze nie tutaj, przynajmniej jeszcze nie dziś. Mam tylko jedno życzenie do świata, pomóż człowiekowi w biedzie, karma będzie pamiętała, hej!
Nikt więcej krwi na rękach, nie nasza wina, pamiętaj czasy piękna. Jak widać dzieli nas los piekła do piekła. Daj Bóg, by mógł usłyszeć twoje hej now, hej. Więc proszę więcej nie płacz, wczorajszy problem jest dziś już bez znaczenia. Oby nam słońce nie zgasło, z nim nadzieja. Hej, oby do zobaczenia. Ile czasu nam zostało, rodziny i przyjaciół, chowam w sercu wokół chaos. Telefony zastanów, zweryfikuję tożsamość. Dezinformacja nam tak samo psuje moralność.
A kto by chciał co rano budzić się z dużą raną? A kto nam prawo dał mierzyć świat swoją miarą? Czy to właśnie dziś będzie innym dobrą radą? Tylko za parę zniszcz tych, których brakowało. O życiu chcę myśleć, kochać, czuć radość. Słyszę, zobacz, znów jadą. Braciom chwała, siostrom chwała. Szczodre serce pomoc niesie teraz Polska cała. Nie jesteś sam, nie jesteś sama, niechaj wiatr zawieje. Przywieje nam nadzieję bez żadnych uprzedzeń.
Chowam arogancję w kieszeni, mimo wszystko wiem, że człowiek to coś więcej niż ten numer PESEL.
Nikt nie cierpi na rękach, nie nasza wina, pamiętaj czasy piękna. Jak widać dzieli nas los, piękna do piekła. Daj Bóg, by mógł usłyszeć porę hej now, hej. Więc proszę więcej nie płacz, to nasz problem jest dziś już bez znaczenia. Oby nam słońce nie zgasło, z nim nadzieja. Hej, oby do zobaczenia. Oby do zobaczenia. Oby do zobaczenia. Oby do zobaczenia. Oby do zobaczenia.